Cześć, nazywam się Anna Łyszczek-Majewska. Jestem job coachem i pracuję z osobami, które chcą zmienić swoją sytuację zawodową na bardziej satysfakcjonującą, ale utknęły w nie wiem. Nie wiedzą, od czego zacząć, jakie mają możliwości, co mogą robić, czy jaki kierunek wybrać. Nie wiedzą też, jakie działania podjąć, żeby zmienić swoje życie zawodowe na lepsze. Pomagam im w poznaniu swoich możliwości i mocnych stron, a także w określeniu potencjalnych dróg i rozjaśnieniu wyboru najlepszej ścieżki na teraz. Tak, żeby można było przejść od bycia w nie wiem do tworzenia planu na kolejny zawodowy krok. W tym podcaście w krótkich odcinkach pomagam strategicznie spojrzeć na swój rozwój zawodowy. A w dzisiejszym odcinku rozpoczynam nową serię. O czym ona będzie? Opowiem o tym już za chwilę, ale jak podpowiada tytuł tego odcinka, ma to metaforyczny związek z magiczną kulą przepowiadającą zawodową przyszłość. Od razu może powiem, że taka kula niestety nie istnieje. Przynajmniej nic mi o niej nie wiadomo. Ale nie będzie nam to wcale przeszkadzało w tym, żeby wykorzystać taką hipotetyczną, magiczną kulę, która mogłaby nam pomóc właśnie w ustaleniu tego, co chcielibyśmy zobaczyć. I tutaj przechodzę już do tego wątku głównego. Jak patrzeć, żeby zobaczyć to, co jest nam potrzebne w naszej sferze zawodowej. Wielokrotnie podczas sesji coachingowych słyszę różne historie. Czasem są to historie o porażkach albo sytuacje z na przykład momentów, w których czuliśmy się dobrze, w których czuliśmy się wysłuchani, zauważeni. I na końcu takich historii pada pytanie: no i co ty tutaj widzisz? Tak jakby te historie były opowiadane z taką intencją, żeby przekazać jak najwięcej szczegółów, żebym ja mogła w nich coś zobaczyć. I to jest zawsze dla mnie taki sygnał, żeby pogłębić to pytanie, żeby od niego nie uciekać, tylko żeby zapytać, a co chcesz tutaj zobaczyć? Co czujesz, że jest w tej historii? I czasem się okazuje, że czujemy, że gdzieś tam w tej historii są na przykład nasze lęki. Lęk przed zmianą albo lęk przed wyruszeniem w jakąś zupełnie nową drogę zawodową. Czasem czujemy, że w tych historiach jest na przykład coś o naszych mocnych stronach, coś o tym, dlaczego teraz nam się udało, a dlaczego wcześniej nam się nie udawało. To są właśnie takie historie, w których chcemy, żeby ktoś nam pomógł coś zobaczyć. I to zobaczenie jest naprawdę ważne. To, żeby zobaczyć, co na przykład dalej możemy zrobić, albo żeby zobaczyć, jakie teraz mamy szanse, jakie teraz mamy dalsze możliwości. Może jest jeszcze coś innego, co moglibyśmy robić, mając takie, a nie inne umiejętności.
Może możemy pracować w innym miejscu, może możemy mieć jeszcze inne warunki zatrudnienia. Tych pytań jest dużo i te pytania pojawiają się właśnie podczas sesji, podczas spotkań, kiedy chcemy, żeby ktoś nam pomógł zobaczyć. Podczas jednej sesji usłyszałam takie zdanie: wiem, że pewnie nie masz takiej magicznej kuli, która pokazałaby mi, co ja teraz mogę zrobić, ale w sumie szkoda, że to nie jest takie proste. Bardzo mocne zdanie, bo rzeczywiście my byśmy chcieli, żeby to było proste, żeby można było popatrzeć w przyszłość i zobaczyć, czy na przykład ta droga wyjdzie nam na dobre, czy ta decyzja okaże się tą właściwą, czy na przykład ta zmiana przyniesie nam rzeczywiście to, czego się spodziewamy. I rzeczywiście problem polega na tym, że my czasem nie wiemy, jak patrzeć. Nie wiemy, jak patrzeć, żeby zobaczyć te odpowiedzi. I tutaj właśnie pojawia się nowy cykl. W kolejnych 6 odcinkach będę poruszała właśnie ten temat. Jak patrzeć, żeby zobaczyć? Ten krótki cykl będzie nazywał się Ćwiczenia z widzenia. W każdym z odcinków zajmiemy się jedną perspektywą, którą można wdrożyć, którą można przećwiczyć, kiedy właśnie przyglądamy się tej naszej sferze zawodowej i bardzo chcemy coś zobaczyć. I już na wstępie, już dzisiaj chciałabym Was zaprosić do pierwszego ćwiczenia, czyli wyobrażamy sobie, że taka magiczna kula istnieje i zastanawiamy się, co byśmy chcieli zobaczyć, co byśmy chcieli, żeby ta kula nam pokazała. Na jakie pytania o przyszłość chcielibyśmy znać odpowiedź. To są bardzo ważne pytania, bo to są pytania, które pokazują nam, gdzie chcielibyśmy spojrzeć w naszym życiu zawodowym, gdzie chcielibyśmy, żeby było trochę więcej światła, gdzie chcielibyśmy, żeby ktoś nam pomógł zobaczyć, bo na przykład nie widzimy albo nie wiemy, jak właśnie rozpoznać te odpowiedzi, jak rozpoznać to, co tam się kryje w tym naszym życiu zawodowym. Dlatego bardzo Was do tego zapraszam, bo to ćwiczenie jest bardzo proste, ale ono się okazuje dosyć trudne, bo żeby zebrać te pytania, pytania o przyszłość albo pytania o teraźniejszość, bo to mogą być też pytania o to, co nam dobrze wychodzi, w czym się dobrze czujemy, którą z naszych mocnych stron wykorzystać na przykład. Żeby zadać te pytania, najpierw musimy dać sobie do nich prawo, a my czasem tego nie chcemy, bo przecież kiedy zadamy sobie pytanie, co innego niż to, co robię, mogę robić, mając takie, a nie inne umiejętności, no to otwieramy gdzieś drogę do zmiany, która może wcale nie brzmieć dla nas jak coś wygodnego, która może nas trochę przestraszyć tym, że tutaj właśnie otwiera się droga do czegoś innego, do czegoś, co będzie wymagało wysiłku. I to jest moment, kiedy uznajemy to pytanie.
Pozwalamy mu się sformułować, zapisujemy je i uznajemy, że to pytanie się pojawiło, że my sami sobie to pytanie zadajemy. Takie ignorowane pytania potrafią wracać z różnych stron, w postaci dyskomfortu, w postaci takich nawracających myśli. I czasem właśnie obserwuję, że podczas sesji, kiedy sformułujemy sobie te pytania, na które szukamy odpowiedzi, to zaczyna być łatwiej, bo zaczynamy patrzeć takim jakby skupionym spojrzeniem. Zaczynamy zauważać pewne rzeczy. Przestajemy się męczyć z takim poczuciem, że czegoś nie wiemy, coś jest właśnie takie dla nas bardzo rozpraszające, ale nie wiemy co. Dlatego bardzo Was do tego zachęcam, żeby sformułować swoje pytania, uznać je i dać sobie do nich prawo. Czemu te pytania są tak ważne? Bo to są pytania, które pozwalają nam zobaczyć coś nowego, które pozwalają nam zyskać nowe informacje. A kiedy ja je widzę, to ja mogę coś z nimi zrobić. Mogę wyciągnąć wnioski. Kiedy nie widzę natomiast, to trudno jest mi zapanować jakby nad swoją sytuacją. Trudno mi jest dobrze ocenić swój potencjał, czy właśnie tą sytuację, w której jestem teraz. Czasem też nie wiem, z czym mam do czynienia, bo gdzieś czuję dyskomfort, a nie do końca jeszcze wiem, w jakim on temacie się odzywa. A kiedy jest ciemno i niewyraźnie, to nie czujemy się na tyle bezpiecznie, żeby właśnie szukać jakiejś drogi, szukać odpowiedzi. Dlatego takie pierwsze ćwiczenie, które pomoże nam zobaczyć więcej. I to myślę, że jest o tyle istotne, że jest to taka zupełna podstawa tego, żeby świadomie patrzeć na swoje życie zawodowe. Czyli właśnie to, żeby formułować pytania i później szukać na nie odpowiedzi. Tak również jest w pracy strategicznej, kiedy pracujemy z jakimś tematem i chcemy na przykład przeprowadzić jakiś research, czegoś się dowiedzieć, to oczywiście możemy szukać po prostu, jakby robić research, wpisywać hasła, pytać na przykład innych szeroko w tym temacie, ale możemy również zapisać sobie, czego nie wiemy, zapisać sobie pytania, na które ustawimy swoją uwagę i uważność. I to jest moment, w którym wyłaniają się właśnie piękne odpowiedzi. Dlatego do tego Was bardzo zachęcam, żeby skontaktować się z tą częścią Was, która zadaje Wam pytania, która nie wie, która coś by chciała więcej zobaczyć. I właśnie w tym cyklu będziemy patrzeć tak, żeby zobaczyć. I te odpowiedzi będą przychodziły. Dlatego zapraszam Was już teraz do kolejnych 6 odcinków, które będą właśnie spięte taką wspólną klamrą ćwiczenia z widzenia. Bardzo Wam dziękuję za uwagę w tym odcinku. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania do tego tematu, to zapraszam Was również na media społecznościowe, na Facebooku i na Instagramie możecie znaleźć Celowość i napisać do mnie wiadomość.
A ja bardzo jestem ciekawa, gdzie ten cykl nas zaprowadzi i co pozwoli nam zobaczyć. I już teraz wypatrujcie, czy coś pojawia się na horyzoncie, czy otwierają się jakieś nowe perspektywy, może pojawiają się nowe informacje, może coś zobaczycie w szczególe lepiej, a może zobaczycie gdzieś dalszą perspektywę, bo to dostrzeganie będzie dużo łatwiejsze, kiedy świadomie się na nie otworzymy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.